Cześć Wam. Dzisiaj nagram z karmienia. Pogoda fatalna. Nie będą wypuszczane. Godzina siódma rano. Czwarteczek. Siedzą kuźwa na jajach. Zaraz je. Pada deszcz. Ale zaraz Wam. I tak, mieszaneczka. Całkiem, całkiem bogata na pierzenie. Pamiętajcie, że ten okres, co jest teraz, to jest przyszłością okresu lęgowego i więc nie można za przez, za, zaniedbać. O, brudno, muszę posprzątać. Są widynki, żyją. Otworzymy im okno. Dzisiaj pogoda fatalna. Włożymy na górę papier, żeby nie srały. O, zobaczcie, jak się pierzą widyniaszki. No, będziecie ze mną, jak karmię. I już hop, sa, sa. Więc to i tak jest uboższa mieszanka u mnie niż dostawały w lęgi. Troszeczkę inny skład, ja sam mieszam, wiecie zresztą. Te jedzą taki pojemnik, kilo rano i kilo po południu, czyli wieczorem. Nawet nie głodne, ale widzieliście, nic nie było. Kilogram rano, kilogram po południu, mieszanka cały rok. Pamiętajcie, nie ma szczędzenia, pszenica, nie pszenica. Zależy, kto chce co osiągnąć, bo karma to jest, szczególnie u kapciatych gołębi, to jest teraz na pierzeniu to jest im bardzo potrzebne. Musi być bogata, witaminy. U mnie każdy gołąbek, jak się go weźmie w rękę, to jest... To nie jest, że ja mówię u mnie, u mnie, bo, że chcę sprzedać, bo ja... Bo niektórzy, tam mi ktoś pisał, że ja na handel tylko, nastawiony na kasę. To nie o to chodzi. Kto chciał ode mnie kupić, to wie, jak to jest. Ludzie chcą kupić, tylko że ja nie chcę sprzedać, o. <laughs> O, te się też pierzą. Te jedzą gdzieś około, około pół kilo rano, pół kilo wieczorem, nie? Mniej więcej, no. Już zgraja. Tu nie wiem, ile ich jest, pewno ze czterdzieści. Czy jakoś. Takoś. Ładnie się pierzą też, widać zdrowiutkie kupelki. Już teraz zrobi się chłodno i może posprzątam w niedzielę. Może nawet w tygodniu, może dzisiaj nawet wrócę, to tym, tym ogarnę po południu, a tymi widymą, a jasnym to w niedzielę czy jakoś. Te widzicie, jedzą. Karma to podstawa. O tej porze roku, jak się pierzą, jak nie zadbacie, to nie będzie efektów dobrych. I mówię, idziemy dalej. Pogoda fatalna. U sąsiada kończą dach. Tutaj mewuncie. O, te powychodziły, tym otwieram tylko dół. Ale wyszły, to nagonimy je. O, bo drzwi nie otwieram, tylko im tu na dole otwieram i one sobie wychodzą, nie? Mają tak, gritownik. Wentylacja uchylona tylko troszeczkę. Stara samiczka, widzicie, z wadami, ale jest. Po gołębiach z wadami najlepsze młode. A tam młoda po niej bez wad. <laughs> Siedzi. I tu też jest, o, młody, najlepszy młody jaki. O, ten co zleciał. Po tej samiczce. No, one czekają tutaj, ale dobra. Nie dostaną, dostaną tutaj. Paśnik był dobry, no kręci się to, ale one i tak na tym siadają. Nie wiem. Smarowałem. O, te to jęczmienia nie wyjadły, czekają na lepsze. Damy im lepsze. O, Już się do... Tu mewuncia samiczka jest. Ta. Zobaczcie, jaki meweczek. Ona ma przy oku wadę, ale ja ją zostawię, bo ta żyje, kolego, co się bałeś, że ci zdechnie. Zaczyna się pierzyć. Już zamkniemy je. Raczej nagonimy. Jazda. Nagonimy. Ja mam tu światełko. Zamknę drzwi, żeby im nie wiało. Też muszę im posprzątać, widzicie, pod rusztami. Tutaj to fajnie. Suchutko wszędzie zresztą u mnie w gołębniku to jest. W gołębnikach. To jest suchutko. Nie ma, że... No i widzicie, jak się gołębie świecą. Dobra, winderki się pierzą, te krótkie. A tu taka fajna samiczka gdzieś jest. Ale nie wiem gdzie. A. Muszę tego mutka jednego przerzucić. A, tam jest. Zobaczcie, tak jak się pierze, jakie łapy dostaje. Trzęsi szyjkę. Dobra, zamknę im tutaj, żeby im nie wiał wiatr. Mówię, wyjście mają. O. One sobie będą tu wychodzić. I przy okazji wentylacja, nie? O, tam se tak jedzą. Mało widać. Te ładnie się popierzyły. Jestem zadowolony. Bardzo zadowolony. Bo pięknie się popierzyły i są bardzo... No mi się podobają. O, widzicie, jak sobie jedzą. Małe ciorty. Dobra, teraz idziemy do jasnych. Wczoraj wędkę połamałem. O. <laughs> Wczoraj ładnie polatały. Jastrząb je też gołębiarz pogonił.
I dlatego wody im nalałem. Ja mam tu też u gołębi kran, więc nie muszę nigdzie chodzić, nalewać wody. O, te jeszcze jęczmienia nie wyjadły, bo karma z jęczmieniem, u mnie jęczmień mają cały rok. Ale dajemy taki kilogram, przyjdę z pracy, to już nie będzie nic. Tutaj kupelki też dobre, widzicie. Piór, kupeczki to tylko kuleczki. O. Nie są skore takie do jedzenia. No, kupeleczki to wszystko w najlepszym porządku. Trochę bałagan, ale w niedzielę się już wysprząta, znajdzie się chwila. Te by polatały, bo codziennie rano były gonione. Widzicie, trzepią się. Zaraz wezmę drobnego trochę. Sypnę. Już, już jestem. Drobnych nasion. To jest ta D N S. Drobne nasiona super. Troszkę z bliska wam nagram. Dawno tak nie nagrywałem. Może któryś tu podejdzie. Ładnie się pierzą. O, to się jeszcze pierze, będzie fajne. Takie późniejsze. Około stówki ładnie chodzi. Wczoraj wyskoczyły. Całkiem, całkiem. Boją się bardzo, boją się jastrzębia. No ale niestety. Jastrząb to ich wróg. Jak to mówią. Widzicie, u mnie to jest suchutko we wszystkich gołębnikach. Czy to drewniany, czy na strychu. Mówię, na handel to ja <laughs> nie nagrywam, bo niektórzy myślą, że ja tu nagrywam. Oj Boże. Nagrywam dlatego, dla... że się reklamuję na handel, ale tak naprawdę tak nie jest, bo... No bo jest więcej tak chętnych niż gołębi.
Muszę nagrywać. Pokazuję wam jak jest, więc tak. Tak jak mówię, no na pewno trzeba zadbać teraz. Teraz jest najważniejszy okres, bo jak teraz przegapicie, no teraz to już jest końcówka okresu, bo gołębie powinny być popierzone. O, tu jest jeszcze. O, ten jeszcze nie spierzony, kapciaty. Październik. Do października to powinno być już naprawdę. Ja też mam parę takich bidek, się na pewno nie spierzą nawet w tym roku. Ale trzeba zadbać o to upierzenie. To jest najważniejsze. Później jak nie będzie upierzenia, to to no gołąb nie lata, gołąb źle się czuje. No chyba wam nie muszę tłumaczyć, o co chodzi. O, są te paluski. Wczoraj ich chyba z dwie godziny nie było, jak jastrząb przypierdzielił gołębiarz, ale nie złapał nic. Wieczorem, tak, wczoraj wieczorem przed samym zmrokiem przyszły te dwa, bo ogólnie chodzą pięć i one się odcinają i same chodzą, tylko że jak coś czarnego przyleci, to już ich później nie ma, nie? Bocianka jajka zniosła. Jajka też niosą. O, fajne ten. O, na pewno dwie samiczki będą. Te kapciate. Był taki fajny samczyk, to jastrząb go złapał. I ten. No i tyle. Tyle z tego. Mówię, parkę sobie jaką zrobię. <laughs> Ale z dwóch samiczek to se raczej nie zrobię. Parki. O, i jęczmień został, sypniemy drobnego. Nie ma co żałować. Ja tam mówię, na karmie nie żałuję, bo karma jest najważniejsza. Nie jakieś suplementy diety czy coś, tylko karma, nie? No tu fajna samiczka pasiata. Ona chyba siedem na siedem albo osiem na osiem. Bez, bez kuperka. Pasiaczka. Dobra, zobaczymy jak tamte zjadły. Też im trochę sypniemy drobnego. Chociaż w karmie to one mają dużo tego drobnego, bo tak jak mówiłem, już im tak na pierzeniowo zaczynam dawać bardziej. Ale tam drobne nigdy im nie zaszkodzi. Widzicie jak dziubią. Dziuby. I się ładnie pierzą. O, tamto jak się pierzy. Czekajcie, zaraz wam zbliżę. Może to?
E, gdzie to, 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 to uciekło? O to na przykład, jakie ładne spierzone na główce. Im też sypniemy. A niech mają. Widzicie? Prawie kilo z zeżarte. Sam jęczmień. Jeszcze też trochę drobnego, więcej. Tu każdy gołąb, jak się go złapie w rękę, to jest aksamitne upierzenie, aż mięciutkie. Kapciuchy. Jakie kapciuchy. Trochę wszystkich nagram po trochu. O, jak się pierzą stare. Jest tego. Sypniemy jeszcze tamtym małym na... O, widzicie? Jak sobie wychodzą. Troszkę ich wyszło, ale można im też tutaj sypnąć. O, to jest ten najfajniejszy. Dobra, idziemy. To stara samica. A teraz nie wiem, czy zauważyliście. O, to co mówiłem, że jest fajne. Trochę przerobiłem im wolierkę. Tam im taką deskę wziąłem. Zamontowałem w poprzek. Tu im deskę zamontowałem, żeby miały co siadać. Jak fajnie. Tu wężem wczoraj szlaufem umyłem dachy. Ja zawsze mówię, jak jest wilgoć, to deszcz pada, to się wszystko myje, nie? O, trochę z perspektywy okienka, bo wy tej strony to nigdy nie widzicie, jak ona wygląda. Jak mój gołębnik wygląda. O, półeczki. One tu mają dobrze. Otworzymy, jeszcze Kajtkowi damy. O, i Kajtusiowi damy. On już jest dziadek. Wieczorem co inne.
No i wszystko za oprzątnie. Te dojadają. Tamte pod wolierę sobie powychodziły. Te dojadają. Jasne dojadają. Wszystko dojada. Szykujemy gołębie do wystawy. Jak już będą takie pogody, to już zganiania nici będzie. Wtedy tutaj większa połowa wyjedzie tych gołębi na wakacje <laughs> bez powrotu i o, tu samczyk z tamtego roku. Bez kuperka, osiem na osiem. Pasiaty. No i tyle. No. Pozdrawiam wszystkich w tą ponurą pogodę czwartkową. I narka, trzymajcie się. Udanych lotów. <laughs> Udanego pierzenia. Macie wszystko, jedzcie. Na razie.